Niemcy. N O L wywołuje chaos na lotnisku w Bremie. Jak informują niemieckie źródła, wieczorem szóstego stycznia dwa tysiące czternastego roku ruch na międzynarodowym lotnisku w Bremie, dziesiątym co do wielkości mieście Niemiec, został wstrzymany z powodu wykrycia przez radary Agencji Bezpieczeństwa Lotniczego niezidentyfikowanego obiektu. Jego trzygodzinna obecność w okolicy lotniska Flughafen Bremen spowodowała między innymi odwołanie lotu do Frankfurtu i przekierowanie lotu do Hanoweru. Samolot z Paryża musiał z kolei kołować nad Bremą do czasu wyjaśnienia sytuacji. Obiekt wykryto około osiemnastej trzydzieści. O jego obecności poinformowano policję, a funkcjonariusze przebywający w pobliżu lotniska byli w stanie śledzić go wzrokowo. Według gazety Weser Kurier N O L widoczny był także dla załogi wieży kontroli lotów. Rzecznik D F S poinformował, że U F O posiadało normalne światła, czerwone i zielone oraz światła pozycyjne. Na rozpoznanie wysłano policyjny helikopter, ale nie mógł on zlokalizować obiektu i został zawrócony. W późniejszych komentarzach Axel Raab z D F S-u zaprzeczył jednak, by obiekt był widoczny na radarach. Dominique Chyba, świadek obserwacji, twierdzi, że obiekt poruszał się na wysokości stu do dwustu metrów i kilkakrotnie przelatywał nad jego domem. Mężczyzna potwierdził, że przypominał on samolot. Miał takie same światła, ale robił znacznie więcej hałasu, mówił. Nie wiadomo, co to było, ale na pewno obiekt ten tam był, mówił rzecznik bremeńskiej policji, dodając, że w grę mógł wchodzić balon lub dron. Pokaz dziennikarskiego absurdu zafundował portal rozgłośni Deutsche Welle, informując, że sprawę udało się wyjaśnić. Wysyłane sygnały radarowe ulegają czasami zakrzywieniu, na przykład przy wysokościowcu, przy drzewie albo na innych przeszkodach. To zjawisko jest odpowiedzialne za przekazywanie fałszywych sygnałów, mówił sceptyk Werner Walter z Mannheim, nie zauważając, że domniemany miraż radarowy był widoczny wzrokowo. Sprawa jest intrygująca i czeka na wyjaśnienie, głównie z powodu rażącego naruszenia bezpieczeństwa nad lotniskiem. Policja z Bremy apeluje do obserwatorów o dzielenie się informacjami, jednak D F S mówi o braku szczegółowych informacji. Należy jednak przypomnieć, że termin U F O oznacza każdy latający obiekt nieznanego pochodzenia, niekoniecznie należący do przybyszów z kosmosu. Na podstawie Der Spiegel, the local kropka de oraz D W kropka D E. Opracowanie Portal Infra w w w kropka infra kropka org kropka p l. Czytał Ivelios.